Sekund, tablica już jest w powietrzu. Czekamy na 5 sekund i rozpoczniemy drugi wyścig klasy MX65. Szanowni Państwo, ruszamy!
No i piękne wyjście ze startu. Tutaj Tymon Tomtała będzie próbował zamykać swoich rywali. Jako pierwszy wejść w zakręt i to mu się udaje. Przepiękny start Tymona Tomtały, zwycięzcy pierwszego wyścigu i teraz on na prowadzeniu będzie dyktował tempo tego wyścigu.
No mamy tutaj delikatny kocioł po starcie. Wszyscy zawodnicy już się zbierają i za moment ruszą do dalszej rywalizacji, a tymczasem zobaczmy, kto jest pierwszy. Tomtała odwrócił głowę, sprawdził, jak daleko są zawodnicy i chyba nie uwierzył, że ma taką przewagę.
Drugie miejsce Bartek Parka, a za nim Eryk Lewandowski, zawodnik, który nie tylko doskonale radzi sobie na polskich torach, ale również z wielkimi sukcesami startuje w seriach m.in. holenderskich, gdzie w pierwszej piątce okupuje miejsce w klasyfikacji generalnej.
No fantastycznie, faktycznie w takim razie jak szybcy są już zawodnicy polscy, już pokazują się za granicą w Europie, także tym bardziej trzymamy za nich kciuki, a tymczasem Tomtała dalej naszym liderem. A kto za nim? Za nim Bartek Parka wydaje się numer 2
Czyli na razie bez zmian na pozycji, a tutaj Jakub Celej już nam się przebija przez stawkę, także po pięknym pierwszym wyścigu teraz Jakub Celej musi troszeczkę podkręcić tempo, a aktualnie trzecia pozycja, czyli tak samo jak zakończył wyścig pierwszy, ale na pewno będzie próbował atakować Jakuba Parkę i chyba już mu się to nawet udaje.
i 77. Zaraz będziemy to na pewno widzieć. Na razie jesteśmy z naszym liderem.
Tak jest, na drugim miejscu już wskakuje Jakub Celej, który uporał się z Bartkiem Parką. No i teraz ma na celowniku Tymona Tomtałę. No jestem ciekaw, teraz zobacz jakie dziury na tej zewnętrznej linii. Spory błąd kosztowny Tymona Tomtały spojrzał, gdzie jest Jakub Celej. No a Jakub Celej ma doskonałą okazję, żeby podgonić, no i powalczyć, kto wie, być może o zwycięstwo w całych zawodach.
No i widzimy właśnie Tymona Tomtałę, zaraz za nim Kuba Celej. No i patrzymy, kto jest następny, a trzeci nie kto inny jak Jan Hinz. Także mamy powtórkę z pierwszego wyścigu. Ciekawe, czy finał będzie równie emocjonujący.
No na to z pewnością liczymy, że zawodnicy tutaj będą walczyć do samej mety. Kto wie, może ponownie będziemy tutaj świadkami fotofiniszu, a tymczasem Tymon Tomtała na prowadzeniu, coraz bliżej jakby jego był Jakub Celej.
No tak, cały czas podkręca tempo Jakub Celej, on też podrażniony na pewno po tym wyprzedzaniu Janka Hinca na ostatnich metrach, na ostatnim zakręcie, więc tym bardziej będzie teraz chciał od razu odskoczyć od reszty stawki i pogonić za Tymonem Tomtałą. Gdzie jest Komosa?
Maksymilian Komosa, kolejny niestety nie najlepszy start, będzie musiał przedzierać się przez stawkę. Spróbuj, Michał, go wypatrzyć na wynikach, my tymczasem jedziemy z Tymonem Tomtałą.
Komosa wygląda na to, że jest szósty, tak pokazuje nam tutaj lap timing. Oczywiście to już mogło się zmienić podczas tego okrążenia, ale na pewno niewiele, więc gdzieś w okolicy szóstego miejsca Komosa. No i liczymy, że uda mu się prześliznąć tutaj do przodu i powalczyć z tymi zawodnikami z czołówki.
A tymczasem Tymon Tomtała zbliża się, jest już na najszybszej sekcji toru. Będzie teraz zaliczał tego dwójaka słynnego, którym co wyścig wspomina nam Kuba Barczewski. No i ten efektowny wskok do Sahary. Zobacz, jak tutaj podciągnął ten motocykl, żeby przelecieć nad tym garbem, nad tym lądowaniem. I teraz po tych wielkich dziurach tutaj już tutaj troszeczkę wolniej, tak? Już wie, że nie może sobie pozwolić na brawurową jazdę, ponieważ może po prostu wysiąść z motocykla, kiedy on uderzy w jedną z większych mult.
I zobaczmy, jaką przewagę wybudował sobie Tomtała. Już wygląda to całkiem nieźle. Jest zdecydowanie przed Kubą Celejem. Kuba w tej chwili przeskoczył też Saharę i wpada na linię startu mety. Zobaczmy, jakimi czasami będą dysponować panowie. No i tak, Tymon Tomtała 1:56, następnie Kuba Celej no 2 minuty 1, zaraz za nim Janek Hinc 2 minuty, także Janek odrabia stratę do Kuby Celeja. Emil Dobosz jest czwarty. I teraz czekamy, kto na metę zamelduje się piąty.
A tymczasem także piąte miejsce, ponowna tutaj pogoń.
Maksymilian Komosa.
Zobaczymy, jak zakończy się tym razem. Przypomnijmy, w pierwszym wyścigu Maksymilian Komosa zakończył zmagania na czwartym miejscu, także bardzo niepocieszony był, także możemy sobie tylko wyobrazić, co teraz dzieje się pod kaskiem Maxa Komosy z MX Lipno. A tu zobacz, jak ten motocykl skacze Tymona na tych dziurach. To już jest prawdziwe rodeo, żeby utrzymać się na takim małym motocyklu z takimi małymi kołami na takich potężnych dziurach.
I zobacz, że już dubluje pierwszych zawodników Tomtała. Także Tymon naprawdę bardzo, bardzo szybko jedzie po tym obiekcie, mimo tych wszystkich dziur, o których tak Państwu tutaj mówimy. Bo to naprawdę w kamerze nie wygląda aż tak efektownie, jak faktycznie w rzeczywistości, kiedy mieliśmy chwilę przerwy i oglądaliśmy tą trasę. No wygląda ona piekielnie ciężko, także tym bardziej czapki z głów, jeżeli chodzi o tych najmłodszych zawodników. A teraz Tomtała pięknym lotem tutaj wskoczył do Sahary i zobaczcie Państwo, jak powoli, jak on wybiera te ślady. Tu jeden z zawodników w ogóle ugrzązł właśnie w tej Saharze i tam już pozostał. Czekamy na resztę stawki, obserwujemy, gdzie jest Komosa, bo też Komosa na poprzednim okrążeniu 1:59, czyli wyraźnie szybciej niż dwóch zawodników przed nim. To oznacza, że za moment powinniśmy mieć fascynującą walkę, przynajmniej o pozycję czwartą, jak nie trzecią.
Maksymilian Komosa jest drugim zawodnikiem ze stawki, który tutaj kręci czasy poniżej 2 minut, ale spora strata do liderów, ponieważ aż 10 sekund do poprzedzającego go Emila Dobisza. Zobaczymy, jak teraz będzie to prezentowało się po przekroczeniu linii mety.
Emil w tym momencie przejeżdża przez linię startu mety, no a ja widzę Komosę. Komosa z jakąś przygodą, ewidentnie jego fragment, listek, który zasłania jego lewą dłoń, jest skierowany bardziej w dół niż powinien być. Widać, że tam coś musiało się zadziać albo jakiś kontakt. Tymczasem 2 minuty 7, także słabsze te okrążenie ostatnie Komosy. No z przygodami Maksymilian na tym torze.
Na naszych ekranach Jakub Celej z ŁKM Łowicz, dosiadający dwusuwowej Yamahy YZ65. Drugie miejsce aktualnie, także naprawdę bardzo, bardzo dobry wynik. No, trochę, prawie już 10 sekund straty do lidera, do Tymona, także myślę, że Jakub jedzie tutaj bardziej zachowawczo, chce utrzymać tą drugą pozycję, bo wie, że ona może mu dać również miejsce na drugim stopniu podium.
No tak, zawodnicy nam się delikatnie rozjechali. Każdy z nich ma przewagę 8, 5, 11, 9 sekund przed poprzedzającym zawodnikiem, więc nie mamy bezpośredniej batalii, także na razie ten wyścig można powiedzieć spokojny, no ale to oczywiście dopiero połowa, można powiedzieć, tego wyścigu, bo 4 minuty plus 2 okrążenia, także jeszcze jest gdzie ścigać.
Tutaj widzę, że już powoli Maksymilian Komosa zbliża się do Emila Dobisza. Są teraz na tej najszybszej sekcji toru, więc będą zaraz wskakiwać do Sahary. Może realizatorowi uda się znaleźć tych zawodników, bo tam zaraz będzie walka.
No tak, to de facto będzie jedyna walka, którą będziemy mieli. Oni za moment wyskoczą tutaj z Sahary na prostą startową. Tymczasem patrzę, że też Jan Hinz jest blisko Komosy. No tak, takie same, przepraszam, Celeja, takie same czasy Jana Hinca i Jakuba Celeja, także na razie ta ekipa bez zmian, no a my szukamy Emila Dobisza. O właśnie, jest już na linii startu mety Emil Dobisz, a zaraz za nim Maksymilian Komosa. Spróbujemy tutaj ich znaleźć. Oni już właśnie teraz już zjeżdżają w dół.
Będą teraz na skoku
O właśnie tutaj.
koła Puszki Monstera. Tak jest, to są nasi zawodnicy. Emil Dobisz, numer 22, spojrzał teraz, gdzie jest Maksymilian Komosa, a ten jest bardzo blisko, bo podkręcił tempo i na pewno nie ma zamiaru zatrzymać się na czwartym miejscu Emila Dobisza, tylko chce powalczyć o podium.
Teraz widzimy i już chyba właśnie minął Emila Dobisza Maksymilian Komosa, także mamy zmianę.
Widzimy teraz tę walkę.
Na czwarte miejsce wskakuje zawodnik MX Lipno, Max Komosa, numer 620.
Tak jest, faktycznie już jest przed Dobiszem, także teraz czeka go dłuższa droga. Jaką stratę? Dobisz do Hinca aż 18 sekund, to niesamowite. To jest akurat właśnie Komosa, a zaraz za nim Dobisz, którego mieliśmy przed chwileczką informację. O właśnie, to jest Maksymilian Komosa, MX Lipno, KTM, dwusuwowy oczywiście. No piękny ten zapach, kiedy jedzie klasa 65 i 85. To takie starsze już czasy motocrossu, ale jakże piękne.
To jest zapach spalanej mieszanki paliwa z olejem. No coś pięknego. Myślę, że każdy, kto tutaj za dzieciaka bywał na torach, no to dosłownie na tym się wychował. Ja pamiętam, że kiedyś zawsze motocykl się najpierw widziało, najpierw się słyszało, potem widziało i na koniec się go jeszcze przez chwilę czuło, kiedy nas mijał. No i taki sentyment pozostaje, kiedy można poczuć właśnie te dwusuwowe silniki rozkręcone, spalające mieszankę.
Tymczasem dalej zawodnicy, ja sprawdzam dla Państwa cały czas te czasy, ale Tomtała 2.02, troszeczkę wolniej niż Celej, ale ta przewaga 8 sekund gigantyczna. Jan Hinc 2 sekundy wolniej niż Kuba Celej, więc na ten moment nie zapowiada się, żeby udało mu się zawalczyć tutaj o tą drugą pozycję. Czwarty oczywiście Komosa. No i teraz bardzo szybkie okrążenie, bo aż 4 sekundy szybciej niż Jan Hinc, no ale ta strata 18 sekund, więc jest sporo pracy do wykonania. No liczę na to, że Max jeszcze dogoni czołówkę i tam jeszcze powalczy.
Tutaj Emil Dobisz na każdym okrążeniu, na tym samym skoku, tutaj spektakularna świeca, ale jeszcze gaz trzymany przelatuje przez ten szczyt i udaje mu się wyratować ten motocykl, także chyba zaplanowana akcja, skoro powtarzana co kółko.
Tak to wygląda. Widzimy, że zawodnicy z drugiej części stawki no męczą się tutaj wyraźnie na tym torze. Nie jest im łatwo po tak rozjeżdżonych już dziurach walczyć tutaj o najlepsze pozycje, ale oczywiście tor jest taki sam dla wszystkich, więc nie ma to większego znaczenia. Każdy z tych zawodników musi mierzyć się ze swoimi demonami i ze swoimi trudnościami.
My jedziemy cały czas z Maxem Komosą. No świetne czasy tutaj wykręca Max, poniżej 2 minut. Także no widać to, co mówiliśmy. Mu czwarta pozycja zdecydowanie go nie satysfakcjonuje. On chce tutaj walczyć, myślę, że nawet nie tylko o podium, a o zwycięstwo. To raczej już poza jego zasięgiem w dniu dzisiejszym.
No ale doświadczenie, które zdobędzie, ta agresja, ta sportowa złość, którą przekuje w kolejne motogodziny wyjeżdżone na piekielnie trudnym. My teraz widzimy właśnie torze na Saharze w Lipnie, na pewno zaowocuje w przyszłości.
A tymczasem, szanowni państwo, minął regulaminowy czas, bardzo szybko, już tak naprawdę dwa okrążenia do końca tego wyścigu. Właściwie to już pewnie półtorej okrążenia, bo tyle pozostało do końca. Cały czas Tomtała, teraz troszeczkę wolniej, 2.05, wydaje się, że jakby spuścił troszeczkę z tonu. No i już 5 sekund za nim Jakub Celej, to jest oczywiście nadal komfortowa przewaga, ale warto na to zwracać uwagę.
Tylko półtorej okrążenia do zakończenia wyścigu, więc będziemy szukać naszego lidera, Tymon Tomtała, numer 111, KM Szczecin. On tutaj powinien nam się zbliżać do tej szybkiej części toru. Tak jest, niebieski strój, zaraz będzie wskakiwał nam na górę w te głębokie dziury i zbliżał się do dwójaka.
Tak jest, właśnie widzimy go na dwojaku, Tymon Tomtała, numer 114, a tymczasem tutaj rzucamy też okiem na cały czas drugą część stawki. To była akurat Parka, wcześniej był Komosa, także ci zawodnicy również na torze.
Tymon Tomtała będzie zaraz wracał z Sahary tym efektownym skokiem i zbliżał się do zakończenia przedostatniego kółka drugiego wyścigu klasy MX65, także prosilibyśmy realizatora o znalezienie naszego lidera. Tak jest, zaraz będzie on tutaj na prostej startowej.
To jeszcze nie on. O, teraz mamy Tomtałę.
Właśnie zeskakuje. Tak jest, już sędzia jest przygotowany, jedyneczka do pokazania dla Tymona, a to oznacza, że przed nami ostatnie okrążenie klasy MX65 w drugim wyścigu pierwszej rundy Mistrzostw Polski.
No dużo spokojniejszy ten drugi wyścig. Spodziewaliśmy się tutaj wielkich emocji, a zawodnicy nam troszeczkę się rozjechali i uspokoili cały wyścig. Także dobrze, że w pierwszym wyścigu mieliśmy tyle emocji i taki początek.
Ale zobacz, Jakub Celej jest bardzo blisko Tymona Tomtały. No może nie na tyle blisko, żeby zdołać zaatakować, ale tam jest 3 sekundy. Także chłopaki tutaj podkręcili tempo. Jakub Celej do samego końca ostro walczy. No może mu zabraknąć troszeczkę czasu, ale tutaj właśnie na naszych ekranach Tymon Tomtała, a tak naprawdę tuż za nim Kuba Celej. Także piękna walka do samego końca, nie odpuszcza Kuba. Chce tutaj jeszcze spróbować zaatakować. Może liczy na jakiś błąd. A wiedzieliśmy to już nie raz, w motocrossie wszystko może się zdarzyć, nie można odpuszczać do samej szachownicy.
Dokładnie tak widzimy, że Tomtała no jakby po tych czasach delikatnie spuścił z tonu, obniżył tempo, no ale z drugiej strony ta przewaga jest na tyle duża, że nadal może pewnie jechać, nawet troszeczkę wolniej, ale i tak prowadzi sobie świetnie ten wyścig. To też zawodnik bardzo młody, ale również bardzo doświadczony, on wie, jak jechać szybko i widzimy teraz, jak świetnie przemierza te kolejne metry i za moment wskoczy sobie na Saharę i zostaną mu tak naprawdę dwa zakręty, żeby dolecieć już do mety.
Zobacz, jakie potężne dziury, z którymi muszą się zmagać tutaj ci mali zawodnicy. No dlatego właśnie ta stawka się tak rozjechała, ponieważ te dziury sprawiają, że oni nie mogą cisnąć na maksa, oni muszą tutaj dużo kalkulować, zmniejszać ryzyko, no nie pozwolić sobie na błąd, który mógłby zakończyć zmagania przedwcześnie. A tymczasem Tymon Tomtała zwycięzcą drugiego wyścigu i całych zawodów w Lipnie pierwszej rundy Mistrzostw Polski w motocrossie w klasie MX65.
Po chwili na metę wskoczył również Jakub Celej, który finalnie najprawdopodobniej znajdzie się na pozycji drugiej. No i trzeci będzie Jan Hinz, który spełnił swoje założenie i stanął na podium podczas inauguracji Mistrzostw Polski w Lipnie 2023.
No i mamy właśnie bardzo ciekawą sytuację, ponieważ w drugim wyścigu to Jan Hinz jest trzeci, Jakub Celej drugi. W pierwszym wyścigu kolejność była odwrotna, ale tak jak już wspominaliśmy wcześniej, ważniejszy drugi wyścig. Tutaj widzimy jakieś problemy naszego zwycięzcy Tymona Tomtały, może jakieś problemy z żołądkiem, bo trzymał się za brzuch.
To jest Tomtała, tak? Chyba rękę miał na tym brzuchu. To finalnie chodzi o prawą dłoń. Tak mi się wydawało. Nie wiem, może coś tam się gdzieś po drodze stało, a mimo wszystko dojechał do mety.
Także...
No to byłoby niesamowite, jeszcze walcząc z bólem, dotarł tutaj do samego końca.
No ale widzimy, jak twardzi są ci zawodnicy. Właśnie taki jest motocross. On kształtuje charaktery. On tutaj zamienia małych chłopców w prawdziwych mężczyzn, którzy nie odpuszczają, walczą do samej mety, no i pokazują niesamowity charakter.
No to nie piłka nożna, tak? To oczywiście.
Tutaj za przewracanie nikt nie płaci.
Dokładnie. Mamy jeszcze tutaj garść powtórek dla Państwa, dla tych z Państwa, którzy są z nami na żywo na mxpoland.tv. No i ten start Tomtały fantastyczny. Widać, że rewelacyjnie wyszedł ze startu i mamy tu też ten kocioł, w którym oczywiście nikomu nic się nie stało, ale <laughs> sporo, sporo tutaj zawodników zostało po starcie.
O. No to już wiemy, gdzie pojawił się Maksymilian Komosa. Dlaczego takie problemy? No ale i tak piękna jazda. Udało mu się przebić na czwartą pozycję ponownie. Daleki skok Jakuba Celeja na tej trumnie, takiej bardzo trudnej, technicznej, wymagającej.
To naprawdę świetny, świetny wyścig, dużo spokojniejszy niż ten pierwszy, to oczywiście wynikiem, tak jak mówiłeś, troszeczkę już wyeksploatowanego toru, no ale przed nami jeszcze wiele, wiele wyścigów, również ci zawodnicy z większymi motocyklami, oni będą mieli łatwiejsze zadanie i na pewno zrobią dla nas show, więc nie możemy się przejmować tym jednym wyścigiem, w którym bardzo panowie spokojnie sobie poradzili, ale to jeszcze sporo emocji przed nami.
No i czekamy jeszcze na wyniki, które potwierdzą nam to, co widzieliśmy. No i tak, Tymon Tomtała, pierwsze miejsce w drugim wyścigu i w całych zawodach, drugie miejsce Jakub Celej, trzeci Jan Hinc i ta kolejność powtórzy się nam również na podium. A zawodnikom, którzy pewnie nas słyszą, przypominam o oddawaniu kostek, ponieważ zakończyliście zmagania, więc możecie już się rozliczać z pomiarem czasu.
Dokładnie tak.